Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o sprawdzaniu przebiegu w samochodzie, w jakim gdzie jest ten przebieg zapisywany w poszczególnych modelach samochodu. Także zaczynajmy. W tym odcinku opowiem o Audi A cztery B osiem. Jak tutaj wiemy, albo i nie wiemy, podstawowy moduł, pierwszym modułem, który jest zapisywany, jest oczywiście moduł deski rozdzielczej, tam gdzie najczęściej ten licznik przebieg jest cofany. Kolejnym, to co nam się wyświetla oczywiście od razu po przekręceniu kluczyka. Kolejnym modułem jest moduł silnika, zarówno benzynowego, jak i diesla. Trzecim modułem jest moduł skrzyni biegów, tak jak w poprzednim filmie Audi A sześć C siedem, także możemy wyliczyć na podstawie czasu działania skrzyni, w zależności od sterownika, albo przebieg jest zapisywany, albo na podstawie tego możemy wyliczyć orientacyjny przebieg samochodu. I ostatnim modułem jest elektronika kierownicy, gdzie także jest ten przebieg zapisywany, zarówno w parametrach bieżących, jak i w informacji o sterowniku. Różne wersje, powiedzmy, różnie to udostępniają, także tak to mniej więcej wygląda w Audi A cztery B osiem. Było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.